Siemaneczko, jestem FIFISKATER i witamy Państwa na...
Działeczce Wiktorixa, czyli nowej pięknej serii, która pojawi się na tym kanale.
Ta. Ta.
Właśnie, no więc zapraszam, zacznijmy.
Tak. Dajcie lajka, dajcie suba. No i lecimy z tematem. No więc właśnie tak. Idziemy sobie. Tutaj jest nasza działeczka. No i właśnie idziemy tutaj po naszych działkach.
Zatkaj mordę!
Tutaj mamy takie nasze miejsce. Idzie, to zobaczymy, kto dalej rzuci. Oj, poszło. Dobra. Kurde, idziemy. Nie pytajcie, idziemy.
Zobacz.
Idziemy.
Padnij już! Zestrał się!
No.
Nie, powiedziałem to.
Jak widzicie, tutaj mamy już schodki. No, przejdziemy tam i zaraz będziemy...
Pieprzone szambo!
Zaraz będziemy tam za tym.
Daj nam powietrza, chodź.
Czekaj. No, idziemy sobie. Torik sobie usiadł na kamieniu.
I to takie obory.
A tutaj można podziwiać fajne widoki. Przyszła chyba pora, żeby zakończyć już ten odcinek.
Zostawcie suba. I witam w kolejnym odcinku.
No. A my się z Państwem żegnamy i do następnego.